Jak co weekend, tato wychodzi, żeby zmierzyć się z trawnikiem. Słońce, hałas, zmęczenie i kolejne godziny z życia, które mógłby spędzić inaczej. W tym roku, z okazji Dnia Ojca, postanowiłem mu dać coś więcej niż prezent. Podarowałem mu czas. Zaskoczenie? Ogromne. Radość? Jeszcze większa. Yuka Mini to robot koszący, który sam ogarnia cały ogród. Nie trzeba żadnych kabli. Montaż trwa zaledwie dziesięć minut, a wszystko ustawiasz wygodnie w aplikacji. Tato mapuje trawnik, kilka kliknięć i rusza. Yuka omija przeszkody, radzi sobie na wzniesieniach do czterdziestu pięciu procent i dokładnie kosi nawet trudno dostępne miejsca. A tato? Pierwszy raz od lat po prostu siada, odpoczywa i patrzy, jak robot robi robotę. Zamiast kręcić kółka po ogrodzie, kręci łyżką w garnku. Bo gotowanie to jego prawdziwa pasja. Czyści swój motocykl. I wreszcie znajduje czas, by po prostu odjechać przed siebie, bez pośpiechu.
Dostałem Yukę i odzyskałem weekendy. Taki prezent to skarb. Dziękuję.
Kup Yuka Mini do dziewiątego czerwca i odbierz garaż gratis o wartości sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Link w komentarzu. Yuka, zasługujesz na wolny czas. Twój trawnik. Twój czas.